Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałabym Wam pokazać, co takiego dokupiłam sobie z dekoracji, żeby zmienić wnętrze mojego mieszkania. Tak jak mówiłam Wam już wcześniej, postawiłam na kolory, których w swoim mieszkaniu nigdy nie miałam, czyli przede wszystkim na kolor czerwony. Pokażę Wam tutaj zakupy, które zrobiłam w czterech sklepach. To jest Home and You, to jest IKEA, to jest Flora Point i jeszcze zrobiłam niewielkie zakupy w Sinsayu. Zacznę od Home and You, bo tam chyba zrobiłam najwięcej zakupów i tam spodobały mi się bardzo, popatrzcie, są przecudowne takie, takie cukierki biało-czerwone, podusie w kształcie właśnie takich cukierków. Tu mają taki fajny sznureczek, związywane są tutaj. Bardzo mi się, są po prostu milutkie, mają taką fajną fakturę, że można się przytulić do nich. I takie, to, takie cukierki mam dwa. Kupiłam je właśnie z myślą o mojej kanapie, że właśnie ten czerwony akcent będzie, będzie tutaj. Bardzo mi się, bardzo mi się podoba. Raz, że kształt jest taki inny i nie wiem, czy tylko te cukiereczki tutaj będą gościć, czy jeszcze zmienię sobie poszewki do, na, na tych poduszkach, które mam. To jeszcze nie wiem. Nie kupiłam nic, kupiłam tylko te śliczne cukierki, które mi się strasznie spodobały. Te cukierki i niektóre tutaj rzeczy, które Wam tutaj pokażę, kupowałam w tej promocji dziewięćdziesiąt procent na drugą rzecz. Wykorzystywałam te, te promocje, no bo wtedy się oczywiście opłaca i wtedy te dwie, dwie poduszki nie wychodzą tak drogo, bo za dwie musiałabym zapłacić prawie stówę w normalnej cenie, a tak za dwie zapłaciłam czterdzieści pięć, więc opłaca się. Wtedy, wtedy jest to, jest to sens. Pokażę Wam może tak jak tutaj mam i będę Wam mówić z jakiego sklepu, bo po prostu mam tego tak tutaj dużo, że nie chcę wybierać, bo mi się to pewnie po, poprzerzuca. Pokażę Wam z Ikei. Kupiłam sobie taką, taki bieżnik na stół. I właśnie bieżnik w kolorze czerwonym. Cały jest czerwony i też bardzo mi się spodobał. Nie mam bieżnika czerwonego, więc na stole, białym stole myślę, że będzie ładnie wyglądał. Kupiłam też w Ikei takie piękne serwetki.
Z Mikołajami na zielonym tle. Bardzo mi się one podobają. Nigdy takich akcentów nie miałam, więc myślę, że będą fajnie u mnie wyglądały. Teraz Wam pokażę coś, co już w sumie już otworzyłam, żeby Wam pokazać, bo ja to widziałam w Ikei i mnie się to bardzo podobało i postanowiłam, że ja sobie to kupię, bo to będzie ozdobą do mojej kuchni. Zobaczcie, to jest na takim, na takim e, sznureczku e, taka, taka serwetka, zobaczcie, która ma tutaj wszystkie dwadzieścia cztery dni. E, bardzo to jest ładne. I ja tutaj, zobaczcie, na tych, na tych gałązkach są takie zawieszki. I bardzo mi się podobało, bo ja patrzyłam na, w Ikei na, na już taką gotową dekorację. W tych zawieszkach są bombki. Przywieszone były bombki. Bardzo mi się to spodobało, jako właśnie dekoracja do kuchni. I postanowiłam sobie właśnie tą taką, dawniej się na to mówiło makatka, <laughs> nie wiem jak to, jak to teraz można nazwać, ale mnie się to właśnie kojarzy z domem rodzinnym, z tymi właśnie takimi, gdzie nad miską z wodą wisiały jakieś tam, albo w kuchni, gdzie kucharek sześć tam nie ma co jeść. No, z czymś takim mi się to kojarzy, dlatego sobie to kupiłam. I dokupiłam do tego, zobaczcie, takie bombeczki, nieduże bombeczki, które pozawieszam właśnie w tych, w tych uchwytach. Bardzo mi się to spodobało. Bombeczki są błyszczące, więc myślę, że tak fajnie urozmaicą tą, tą moją makatkę. Kupiłam sobie w Home and You pięknie o zapachu leśnym zielone tea lighty. Zawsze tea lighty się przydają, a myślę, że takie zielone w okresie świąt będą dobrze, będą dobrze wyglądać. I we Florze kupiłam sobie też dwie takie piękne świece. Te świece mają przepiękną fakturę, nie były, nie były drogie, trzynaście złotych kosztowała jedna, ale bardzo mi się spodobały. Raz, że kolor mi się spodobał, dwa, że faktura. I pokażę Wam do, do tych świec, dokupiłam sobie też takie, takie świeczniki. I te świeczniki wzięłam w Home and You. Bardzo ładne, niewysokie, świetnie wyglądają właśnie do tych zielonych, zielonych świec. I myślę, że to też będzie fajna, fajna dekoracja. I jeśli jesteśmy już przy sklepie Flora Point, to pokażę Wam jeszcze coś.
Moja córka ma y, zawsze fajny pomysł, y, bo co roku kupuje sobie y, jedną bombkę, taką oryginalną, która jakby y, symbolizuje to, co się ma wydarzyć w przyszłym roku. I y, postanowiłyśmy, ja, ja postanowiłam, że zrobię tak samo jak moja córka, czyli kupię sobie we Florze Point bombkę, która będzie symbolizowała to, co chciałabym zrobić w przyszłym roku. I postawiłyśmy obie na, zobaczcie, na walizkę. A walizka, wiadomo, kojarzy się z podróżami, z wyjazdami. I myślę, że ta bombka to będzie fajny symbol nadchodzącego roku. Bardzo mi się ten pomysł spodoba i myślę, że właśnie ta bombka sprawi, że te nasze podróże dojdą do skutku. Wzięłam sobie też we Florze takie, taką gałązkę z takimi kulkami. Ja te kulki, Boże, ja, te, ja tą gałązkę rozdzielę na części pierwsze, bo będzie mi po prostu potrzebna do, do dekoracji. Ale bardzo mi się spodobało wykonanie. Nie było, nie była ta gałązka droga, więc sobie dołożyłam jako dodatek do, do moich zakupów. Myślę, że takie czerwone gronka zawsze fajnie wyglądają. No i oczywiście dodatkowy czerwony element w moim mieszkaniu. W Ikei wzięłam też jeszcze, zaraz Wam tu pokażę, wzięłam jeszcze takie, takie wazoniki. Taki i taki. Już Wam pokazywałam te, te wazoniki. One są po prostu piękne, bardzo mi się podoba kolor i świetnie będą wyglądały do, do moich dekoracji. Jeszcze wzięłam jedną rzecz w Ikei, którą można powiedzieć, że jest kultowa, jeśli chodzi o Ikeę, bo chyba była od samego początku, jak ten sklep powstawał, czyli czerwona latarenka. Ja latarenki jeszcze w swoim mieszkaniu nie mam, jest to moja pierwsza latarenka, no i oczywiście w kolorze czerwonym. Także kolor czerwony w tych moich zakupach dominuje. Ale wzięłam sobie też jeszcze jedną rzecz, której mm, nigdy nie, mm, nie miałam.
I nigdy nie kupowałam. Zobaczcie, jest to dziadek do orzechów. Ja tego dziadka kupiłam w Sinsayu. Kolor tego dziadka do orzechów bardzo mi pasuje do, do koloru, które mam w przedpokoju, bo tam jest sporo elementów w takim miodowym kolorze. Więc pomyślałam sobie, że ten dziadek do orzechów będzie tam świetnie wyglądał. Takie, taka nowość w moim mieszkaniu, coś innego, bo to pierwszy taki dziadek do orzechów. Nigdy nie byłam do nich przekonana, ale myślę, że, że będzie dobrze wyglądał. W Sinsayu wzięłam też jeszcze takie dwie choinki. Te choinki wykorzystam do dekoracji. Podobają mi się, bo są takie lekko oprószone jakby śniegiem, mają parę takich zawieszonych bombeczek, nie są przeładowane, więc myślę, że będą dobrze wyglądać w moim mieszkaniu. No i teraz pokażę Wam coś, co zawsze chciałam mieć, czyli reniferki. Kupiłam reniferki w dwóch kolorach, w złotym i w srebrnym. Pierwszego reniferka przywiozłam sobie z Flory Point. Bardzo mi się spodobał, bardzo mnie urzekł. Przy całym tym bogactwie tych wszystkich ozdób we Florze, on po prostu skradł moje serce, więc jest po prostu uroczy. I wrócił ze mną do domu. Ten reniferek przyjechał ze mną z Warszawy, a w Sosnowcu kupiłam sobie dwa kolejne reniferki. I uznałam, że te reniferki będą dobrze wyglądały jeden obok drugiego. I teraz Wam pokażę. Pierwszy reniferek to jest w kolorze srebrnym, ze złotym porożem i z takim złotym wieńcem. Te reniferki są metalowe, więc takie nie są zbyt ciężkie, ale są metalowe. Ale uważam, że, że są piękne. Drugi renifer, no to już taki, powiem Wam, jest bardzo dostojny. Zobaczcie, taki złoty, piękny i ma taką tutaj podstawę, na której stoi. Bardzo mi się ten renifer podoba i myślę, że takie, pokażę Wam obok siebie te dwa. Zobaczcie, prawda, że wyglądają dobrze? Złoto z, ze srebrem, pięknie się prezentuje. Jak je ustawię u siebie w mieszkaniu, Zobaczycie, jak to wygląda, ale reniferki skradły moje serce. Takich reniferków w tych kolorach po prostu nigdy nie miałam, więc to są moje pierwsze zakupy pod kątem właśnie tych, tych ozdób. Za jakiś czas przystroję swoje mieszkanie tymi wszystkimi cudownymi ozdobami. No i oczywiście pochwalę Wam się, jak to wygląda. Ja jestem bardzo zadowolona z zakupów. Może nie są to jakieś duże zakupy, bo nie chodzi o to, żeby kupować nie wiadomo ile. Drobne rzeczy, które, które zmienią wnętrze. Także ja postanowiłam do kuchni, do przedpokoju i do salonu drobiazgi podokupywać, żeby po prostu te, te, ten klimat świąt dodatkowo podkreślić. A że zamarzyły mi się czerwono-zielone dekoracje w salonie, no a takich nigdy nie miałam, no to musiałam niestety trochę większe zakupy pod tym kątem zrobić. Jestem ciekawa, czy którąś z tych ozdób, które ja tu posiadam, które ja zakupiłam, macie też. Może stawiacie na takie właśnie fajne poduszki, albo w jakimś fajnym kształcie, albo w jakimś fajnym kolorze. Myślę, że, że pewnie każda z Was coś tam dokupuje. Może nie, nie robić jakichś dużych zakupów, ale coś tam zawsze dokupi. Jak to sroczka, jak zobaczy coś błyszczącego, no to ją to urzeknie. Kochani, bardzo dziękuję Wam dzisiaj za spotkanie, za czas poświęcony, poświęcony na oglądanie mojego filmiku. Zachęcam Was do łapek w górę, piszcie, kochani, komentarze i widzimy się w kolejnym filmiku. Dziękuję, do widzenia.